Tak, no jesteśmy bardzo tutaj mile zaskoczeni, że tak dużo osób przybyło na te dziesiąte jubileuszowe targi pracy powiatu zgierskiego. No promowaliśmy, Państwo też promowaliście, za to bardzo serdecznie dziękuję. Myślę, że mieszkańcy naszego powiatu, może część na pewno nie ma pracy, ale może część chce zmienić pracę, może chce się dowiedzieć o firmach, które są na terenie naszego powiatu i właśnie tutaj przyszło i z tego się bardzo cieszymy. Dopisali nam również pracodawcy, ale nie tylko pracodawcy, bo różne stowarzyszenia, tak, firmy szkoleniowe, Ochotniczy Hufiec Pracy. Także naprawdę cieszymy się, że to wydarzenie naprawdę przyniosło, przyniesie na pewno jakieś efekty, ale też są tutaj uczniowie, uczniowie naszych powiatowych szkół i to też dla nich organizujemy te targi, żeby im pokazać właśnie, jakie jest zapotrzebowanie na rynku pracy, kogo ci pracodawcy tak naprawdę potrzebują i w jakich kierunkach warto się uczyć dalej, żeby można było wejść po tej szkole na rynek pracy i nie musieć korzystać z rejestracji w Powiatowym Urzędzie Pracy, chyba że będą chcieli skorzystać z jakiegoś dofinansowania, czy szkoleń, czy na przykład jednorazowych środków na podjęcie działalności, czy bonów na zasiedlenie.
W tym okresie, czy jest trudno o pracę?
No bardzo trudno.
Ile czasu pan szuka tak naprawdę?
Ponad dwa miesiące.
W jakich zawodach by się pan widział? Jakiej pracy pan szuka?
Magazynier.
Czyli nawet trudno o taką pracę w magazynie. Tak. Ale to co, odmawiają, nie odpowiadają na...
Znaczy, no wie pan co, no ostatnio tutaj miałem y, jedną ofertę i tak przekładają, przekładają, mówią, że się odezwą, odezwą. Mieli zadzwonić, ja do nich dzwoniłem i
Ale to, no rozumiem, że jest teraz pan jako bezrobotny. No to skąd tak naprawdę brać pieniądze i żyć?
mieszkam u rodziców na razie.
A ile ma pan lat?
trzydzieści siedem.
Gdyby nie rodzice, to, to by było ciężko.
No bardzo.
No dobra, ale bezrobocie nie jest aż tak duże, to, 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 jak, to jak szybko znaleźć pracę w Polsce tak naprawdę, jakby pan powiedział,
Nie mam zielonego pojęcia teraz. Yy, najprawdopodobniej podjąłem decyzję, że chyba wyjadę za, za granicę, wie pan?
czego pan tak naprawdę oczekuje?
Ja w branży budowlanej, ale nic takiego tutaj nie ma właśnie teraz.
A jak w ogóle sytuacja na rynku pracy wygląda?
No teraz okropnie, no nie? Coraz gorzej, ale to może się polepszy.
Bo ja słyszałem, że ludzie miesiącami po prostu szukają pracy i...
No szukają, no ale to wie pan, no tak jak na przykład nikt nie chce zarejestrować na stałe, każdy chce, żeby robić na czarno, no to to jest trochę nieporozumienie, no nie, no.
Czyli w dzisiejszych czasach też ludzie robią na czarno.
No oczywiście, a to pan o tym nie wie?
W branży budowlanej zwłaszcza pewnie.
No na pewno.
No niestety takie są czasy, no i tak to jest. Żeby nie było gorzej tylko, o.
Powiem panu, że kiepsko mi idzie.
A jak w ogóle sytuacja na rynku pracy wygląda? Jakby z pani...
Bardzo licha, bardzo kiepsko.
To znaczy, że co?
Szukam pracy od trzech miesięcy, to znaczy co, no głównie się szuka w internecie, a to jest tak, że połowa, ponad połowa tych ogłoszeń nie ma takiego telefonu, albo nikt nie odpowiada, albo jest nieaktualne po dwóch minutach, jak się ukazuje.
Ma pani jakieś duże wymagania, czy po prostu...
Nie, myślę, że nie. Myślę, że nie. No ale nie myślałam, że jest tak kiepski rynek. Dobra.
Z mojej perspektywy no trochę no dla mnie no lichawo no. Bo niestety no wiek robi swoje, potrzebują młodych pracowników, a człowiek ma sześćdziesiąt lat, no to już ma ciężko.
No ale z czegoś pieniądze trzeba mieć tak naprawdę. No pan też chce pracować przecież.
No ja chcę pracować, no ale no jak dostawałem z, no, z urzędu pracy, no to nawet ze mną no rozmowy nikt nie przeprowadził, tylko od razu podpisywał, że nie i no bo wiadomo, no nie powiedział mi wprost, że wiek, no ale się domyśliłem to.
Jasne, czyli, czyli tak naprawdę y, trudna sytuacja.
No, no trudna jest, no w moim wieku bynajmowo, no.
Ale tutaj rozmawiałem z młodszymi, to jest jakaś, nie wiem, można powiedzieć zapaść, bo miesiącami wysyłają te C V albo dostarczają i jakby nie ma żadnego odzewu. No, co...
No nie wiem, no niby firmy potrzebują pracowników, a tak to jak człowiek się zgłosi, no to no nie powiem, nie, nie, nie ma pracy.
Z ogłoszeniami powiem tak, na stronach internetowych jest ciężko. Najwięcej ofert jest na magazyny. Ja szukam, y, jestem po mechatronice, tak? I szukam w zakresie elektryki ogłoszeń.
Czyli techniczny kierunek, no można powiedzieć, że powinno być ci łatwiej, a nie jest.
Tak, techniczne, zdecydowanie. No nie jest. Na witrynach internetowych jest y, ciężko, tak? Przede wszystkim firmy szukają ludzi z doświadczeniem. Właśnie my młodzi ludzie nie mamy gdzie się szkolić. Właśnie jest z tym problem największy. I tak o, właśnie znaleźliśmy się tutaj, mam nadzieję, że coś znajdziemy.
Ile czasu już szukacie tak naprawdę?
Ja już praktycznie od siedemnastego roku życia, mam dwadzieścia dwa zaraz.
No ale no, rozumiem, że gdzieś pracowałeś już tak naprawdę.
Przez może miesiąc na ochronie, to była moja jedyna praca tak naprawdę. Ja po, po liceum ciągle szukam, tak?
Ale to co pracodawcy ci mówią?
Zazwyczaj, że nie nadajesz się na dłuższy termin i nie będzie przedłużona umowa.
No, ale z czegoś trzeba żyć tak naprawdę, tak? No.
No, na całe szczęście jeszcze mam rodziców, ale, póki, ale nie, całe życie nie będą żyć, tak? W końcu muszę jakąś robotę znaleźć i sam zacząć żyć, tak?
A to ty, tak naprawdę jakiej konkretnej oferty szukasz? Czy obojętnie czego?
W tym momencie szukam czegokolwiek, chociaż nie powiem, na magazynie byłem, parę dni robiłem, ale nie wyszło mi to, że tak powiem, zbytnio dobrze.
Ale ym, nie wiem, sprawowałeś się dobrze, nie spóźniałeś się, jak w ogóle?
Bardziej chodzi o to, że po prostu w magazynach traktują ludzi jak roboty, i, yy, a nie jak ludzi. I po prostu trzeba zasuwać jak robot, a niestety, ale człowiek ma swoje limity.
No dosyć łatwo jest, no oferty są bogate, no nie? Tylko że nie każdy może sobie na to pozwolić z dojazdem też, no nie?
A pan obecnie szuka pracy?
Nie, bardziej jestem zainteresowany, jak to wygląda i mieć pomysł na swój interes, biznes, no nie? No i akurat, no próba reklamy, no nie? Trzeba podejrzeć fachowców, żeby coś samemu móc działać.
Szczerze powiem, no sama nie wiem. Nie wiem, czy to już nie ten wiek, bo też może to. Nie mam pojęcia, no nie mam, nie, nie wiem, nie wiem czemu tak jest. No na pewno ofert jest bardzo dużo, ale brak odzewu i to jest, myślę, ten główny problem, nie?
A jakiej pracy mniej więcej pani szuka?
No ja pracy biurowej jakiejś, tak, no zawsze miałam stanowiska gdzieś biurowe, kierownicze. No i pracy, że tak powiem, w tej chwili nie mam, nie?
No ja to coś z podróżami, może testerka hoteli.
I ja bardziej architektura.
Y, Boicie się trochę rynku pracy, że nie wiadomo, co to będzie, czy myślicie, że będzie łatwo o tą pracę? Ja- Jak, jak, jak sądzicie?
Tak, boimy się trochę, no.
Ja też, trochę się mimo wszystko boimy, że może się nie udać.
A co pomaga tak naprawdę w Polsce, żeby szybko znaleźć pracę?
No właśnie takie spotkania, gdzie można zobaczyć, że gdzie ludzie się wystawiają i widać, jakie są, może to kogoś zainspirować.
Będziesz robić tak naprawdę? Już myślisz trochę o tym?
Nie wiem jeszcze, ale myślę o medycynie może. No zobaczymy.
O, czyli troszkę, troszkę musisz się uczyć jednak, nie?
Ale tak, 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 ale jakaś praca dorywcza pewnie na studiach się przyda, no.
Tak.
Z czego się uczycie?
Energia odnawialna.
No też energia, tak.
Energia odnawialna, czyli można powiedzieć przyszłościowy kierunek.
Dokładnie.
Ale tutaj chłopak mówił mi, że mm, po mechatronice jest, a na przykład pracy nie może znaleźć. No, a, a z jednej strony y, chyba techniczny i potrzebny kierunek. U was może, jak widzicie siebie y, tak naprawdę? Czy, czy o tą pracę będzie trudno?
Myślę, że jakichś większych problemów nie ma, bo jest duże zapotrzebowanie na tą energię odnawialną w tych czasach.
No, wydaje mi się, że z, ta z takim wykształceniem raczej znalezienie pracy nie będzie jakimś większym problemem, bo jest teraz zapotrzebowanie na właśnie techników.
Zdecydowanie jest duże zainteresowanie pracą na część etatu. Jest sporo osób, które chcą to łączyć z innymi sferami życia, więc to jest spore zainteresowanie. Ludzie ogólnie są zainteresowani po prostu pracą. To, czy jest to praca w oparciu na umowę o pracę, bo to jest też, też istotne.
I i rozumiem, że szukacie głównie kasjerów, tak? Czy...
Szukamy tak naprawdę na różne stanowiska w naszych sklepach. Jest to sprzedawca kasjer, kasjer, pracownik sklepu, sprzedawca lady tradycyjnej. Tych możliwości jest bardzo dużo i tak naprawdę myślę, że każdy, kto, kto chciałby pracować w naszym sklepie, znajdzie coś, coś dla siebie.
Jak ocenia pani obecną sytuację na rynku? Czy, czy tych, nie wiem, C V do was nie, nie spływa w tym okresie jakoś więcej? Bo z tego co wiem, to w naszym regionie bezrobocie powoli zaczyna rosnąć.
E, Wie pan co? Radzimy sobie, dajemy radę, więc tutaj myślę, że, e, że nie ma co narzekać. Em, tak naprawdę tutaj, tak jak mówię, e, też sytuacja jest dynamiczna, tak jak i na rynku pracy, tak jak e, w tak dużych firmach jak nasza. E, Także tutaj, em, tutaj każdy, każdy myślę znajdzie coś dla siebie.
U nas rekrutacja odbywa się w trybie ciągłym, zawsze zachęcamy do tego, żeby wstąpić do służby, a u nas dzisiaj na stoisku można dowiedzieć się absolutnie wszystkiego o sposobach rekrutacji, o wynagrodzeniu, o tym, w jakim pionie możemy służyć. Opowiadam również o tym, jak wygląda praca codzienna policjanta, na co może liczyć, jakimi trudnościami się może spotkać, jak wyglądają testy sprawnościowe i psychologiczne.
Ale czego oczekujecie tak naprawdę od kandydata?
Przede wszystkim dużej motywacji, chęci do pracy. Wiek nie gra dla nas roli, wystarczy mieć średnie wykształcenie, polskie obywatelstwo, chęci do pracy, nieposzlakowaną opinię.
Przygotowaliśmy ulotki, gadżety, informacje dla pracodawców, również dla osób bezrobotnych i dla osób, które są z orzeczeniem o niepełnosprawności, ponieważ urząd nasz oferuje różne formy wsparcia. E, oczywiście też e, są bazy danych, e, ofert pracy, tak. E, I zapraszamy po prostu pracodawców i osoby bezrobotne, które chciałby, które chciałyby albo zgłaszać oferty pracy, może albo szukać pracy, bądź też założyć działalności gospodarcze, tak.
Z tego co widzę, dzisiaj jest duże zainteresowanie. U was też na stoisku sporo osób?
E, są one dostępne na naszej stronie internetowej, tak. E, od sprzątaczek, magazynierów, po pracowników produkcji, no i oczywiście stanowiska biurowe, księgowe. Każdy na pewno coś znajdzie dla siebie.
Jak zlikwidować tą trochę szarą strefę, gdzie ludzie pracują na czarno, ale są zarejestrowani na przykład w urzędzie?
Ta szara strefa była, będzie i myślę jest i będzie i tego chyba się nie zlikwidujemy. No niestety szara strefa wynika z tego, że koszty pracy są nadal wysokie. Najniższe wynagrodzenie szybuje. Teraz mamy cztery tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć, już wiemy, że od stycznia cztery tysiące osiemset sześć, więc jest to problem dla pracodawców, żeby zatrudnić legalnie, szczególnie no, tych mniejszych pracodawców, tak? Żeby zatrudnić, opłacać ZUS, y, jest to naprawdę bardzo trudno, stąd pewnie, a poza tym, no ja nie ukrywam, że wiele osób bezrobotnych, zarejestrowanych mają też różne zadłużenia, e, i też niekoniecznie zawsze chcą podejmować legalnie zatrudnienie, bo wiemy, z czym to się wiąże.
Dziękuję pani dyrektor.
Dziękuję serdecznie, dziękuję bardzo.